Oj, widzu, dzisiaj totalna byczunia kręcona na odcinku. <laughs> Jezu, ja nie mogę to ze śmiechu wytrzymać, bo postanowiłem troszeczkę potrolować kebaba.
Wyjdź, no nie lecz się, kuźwa, no!
Nie, no nie wierzę, no ty jesteś amator. I wyprowadzić go z równowagi, tak całkowicie.
Ile?
Mieliśmy nagrywać na kanał Gruby Gaming pewien challenge. No i przy okazji tych nagrywek postanowiłem go całkowicie trollować w gierce i sprawdzić, w jakim czasie uda mi się go wyprowadzić z równowagi. No długo mi to nie zajęło. Ale zanim do odcinka przejdziemy, mam dla was nowiutki, świeżutki konkursik na pakiet ekipy. Jeżeli chcesz taki pakiecik zgarnąć, to subik z dzwonkiem, kodzik smarti w sklepie, łapka w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę. A teraz dawajcie do odcinka. Dzisiaj robimy fresh challenge, tak? Czyli robimy jak najwięcej fragów w godzinę.
Tak, robił to z Polski Manojek, ale to amator 64 fragi robił.
Dobra, dobra. Ten amator jeszcze nie wie, że przez cały odcinek będę go trollował, totalnie trollował i wyprowadzał z równowagi.
64 fragi zrobił. Zrobił!
A z kim grał Manojek?
Z Paprycjuszem.
Manojek w ogóle ten wynik to skończył z dwoma asystami, nie? Pewnie.
Tak.
Ja już ich robię, Pepciu.
Kuźwa szmat.
Co?
Aaaa! Chodź tu do mnie, no czemu ty lecisz na inny budynek?
Idę, idę.
Trolujesz challenge.
Nie troluję. Muszę potkę tylko zgarnąć, a tu skrzynkę słyszę.
No. Nie, no trolujesz ostro.
Już idę, no poczekaj, no mam czas. Oczywiście karty mu nie podniosę, nie?
Ty, nie wiem, drapiesz się gdzieś, nie wiem, co ty robisz, no.
Oczywiście karty mu nie podniosę skubanemu. No nie słyszę tego chesta.
<laughs> O, najda, i upadłeś i padłeś.
Sam padłeś.
No, padłem akurat. 10.
Nie podniosę. Nie, przepraszam, ale tej potki szukałem cały czas.
Żebym zestartował timer.
To ustaw na 3 minuty 25 sekund.
Ile? 3?
3 minuty 25 sekund. Nie, 45 sekund.
Ile?
Na ile masz timer?
3,45.
3:25.
Chobie. Ile?
3:23, 3:23 dokładnie, sorry, bo ja zlagowany obraz miałem.
3, 20.
Nie, 3:25, przepraszam.
Ile?
Nie dość, że się dzisiaj spóźniłeś znowu na nagrywki, to jeszcze amatorkę robisz.
A.
Jak coś, to dzisiaj się specjalnie na nagrywki spóźniłem 15 albo 20 minut.
No ja co odcinek się spóźnią.
Jeszcze raz widzę ten, bo oczywiście Kebcio i mi, i sobie zepsuł timer.
Jeszcze?
Jesteś bandyta najgorszy.
Nie, bo ty, lecimy na maina, pamiętaj.
Mam idealny lot mam, Pepcio, teraz wygrywamy to.
Ja
Dobra, skup się, na maina, Kurde, nie wyląduję, nie wyląduję, Kebcio. Nie. Źle wylądowałem, przepraszam. Poradzisz sobie? Już lecę do ciebie. <laughs> Jezu, ja nie mogę to ze śmiechu wytrzymać. On jest pewnie załamany już.
leżę.
Lecę, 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 lecę. Jestem w połowie drogi już. Szybko matca zbiorę tylko i lecę. Poradzisz sobie? Dobra, to lecę.
Leżę.
Kurde, no nie.
No farmer, gdzie ty lądujesz? Weź tego nie troluj, no.
No ja mówiłem, że jestem... Dobra, mam fraga.
A karta? Karta?
Lecę po kartę, lecę po kartę. Lecę, zobacz, co się dzieje.
No to i...
Lecę, Pepciu.
Nie w tą stronę, ale ty mnie irytujesz.
Gdzie jest karta?
Zaraz przecież w lewo dostanę.
Nie. Dobra, tu jest karta, tak? Gdzie jest karta?
Nie, ja ci nie dam się strollować. Nie, nie gadam z tobą zaraz. <laughs> Masz, na dole jest, na dole karta, na dole. Weź ją i mnie rebootuj.
Do góry jest, mi pokazuje do góry.
Na dole! Jezu, to najgorszy odcinek strollowania. Idź zrebootuj.
Dobra, lecę, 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 lecę. Patrz, czy nie idą. Idzie. Zaraz cię podniosę, Pepciu. Nie, przepraszam, Kebcio. Jestem bambik najgorszy, no. <laughs> Ciekawe, co on tam przeżywa. Ja go specjalnie nie podniosę na tym reboot vanie.
W 6 minut go strollowałem, w 6 minut. On już wyszedł, on już psychicznie nie wytrzymuje chyba. <laughs> On wyszedł chyba. W 6 minut wyprowadziłem go z równowagi. Nie, to się nie dzieje, widzu. To się po prostu nie dzieje. Kebcio już chce wyjść, Kebcio już chce wyjść. Nie denerwuj się, Pepciu, jeszcze nadrobimy to spokojnie.
Nie.
A gdzie lecisz? Na maina?
Maina!
Podnoszę, podnoszę, podnoszę.
Podnoś, podnoś, podnoś.
Podnoszę, cały czas podnoszę. Dobra, nie mogę go teraz trollować, bo już się zorientuję całkowicie. Leży, leży. O, ale widziałeś, jak fraga zrobiłem?
Tak, jak ten profesor.
No.
Dobra, lecimy!
Są nad nami, nad nami.
Leży. Let's go!
Nice! Potężny Kebcio wjechał. Ej, za tobą, uważaj. Widzisz, widzisz, dojeżdża cię.
Robisz, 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 robisz ich. To są jakieś żółtodzioby.
Tak, żółtodzioby to są. Leży, let's go, let's go.
Let's go! Podnoś.
Podnoszę. Dobra, oczywiście, oczywiście, że puszczę.
Ja nie wiem, czy mam ci brać za idiotę. Znaczy nic, jeszcze za...
Ej, co?
Nie.
Co? Nie, dobra, nie, dobra, nie.
<laughs>
Okej. Sam chciałeś. <laughs> Co się stało?
Ty nagrywasz pierdzielony odcinek z trollowania Kebcia, jak?
Co się stało? No nie, no ty jesteś chory.
Nie, że wkurzasz? Nie, a...
Ty jesteś... No, to by był dobry temat, ale nie nagrywam.
Bo... Będą dwa... Ty kiedyś mi jedną rzecz powiedziałeś. Przy odcinku ze Skype'em powiedziałeś, że pa główka pracuje, dwa filmy w jednym filmie. I teraz to samo robisz!
Nie!
Jak to nie?
Absolutnie.
Jak ty mi mini wyrzucasz 20 metrów ode mnie, no!
No Kebcio.
Wsiadaj!
Czekaj, przeładuję, przeładuję tylko.
Nie, samo, nie.
Szybko przeładuję.
Ty wszystko robisz, żeby mnie zdenerwować.
No nie, no o co ci chodzi?
Zbyt filmy.
Kolapsuję go? Nie, no nie wierzę, nie trafiłem go. Kebab 40 mniej ma. Ej, pomóż mi, co ty robisz? Nie troluj!
To będą 3 w jednym odcinki, wiesz?
Co ty gadasz w ogóle? Leży, nie, jeszcze nie. Leży, leży, leży. Ale jestem potężny, ale jestem potężny w tą gierę.
Let's go!
Kebab jest amator jednak. Wszystko sam musiałem robić. Widzieliście, bandyta specjalnie mnie troluje. Trolujesz mnie?
No.
A czemu mnie trolujesz?
No bo ty mnie trolujesz.
Nie troluję cię, Pepciu, no przecież było unlucky po prostu. Dobra, już mi nie uwierzy, na bank mi nie uwierzy. No co?
No co?
No jedziesz czy nie?
No jadę, no!
30 mniej, leży, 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 leży.
Let's go.
Let's go, leczę się.
Ta, lecę.
Dobra, oczywiście się nie zabuduję, mam nadzieję, że dostanę jakąś snajperkę za chwilę, będziemy musieli podnosić. Ej, tam na plecach mieliśmy typów. Na plecach, na plecach, na plecach. Na 150. Co ty robisz?
No patrzę, bo ty trolujesz.
No nie, na 150 strzelali.
W dupie z tymi typami. Nie będziemy wjeżdżać do strefy.
No kebab, nie troluj gierki.
Już mnie dzisiaj doprowadziłeś do mózgowstrząsu.
Co, do czego cię doprowadziłem?
Mózgowstrząsu.
<laughs> Jezus. Ej, dwie gierki unlucky, a ty będziesz spinał tyłek teraz, nie?
Bo ja mi tak ciśnie, żeś podniósł, że ja muszę chyba sobie kebaba zaraz jeść.
<laughs> Nie, no kebab strollowałeś znowu, strollowałeś, ja 3 fragi tu zrobiłem.
Nie, to się nie dzieje.
Nie.
Ała. To z wylewu dostanę.
No bo ja mam wylew, jak patrzę na twoją grę dzisiaj. Ile miałeś fragów, bo ja miałem 8 jak coś.
6, 7, 6.
6, no miliard. To chyba ci się z drużynowymi pomyliło. <laughs> Jest trochę amatorka, powiem to jeszcze, że minęło nam 1/4 czasu, a my mamy z 12 fragów łącznie.
A przy skoku?
No jak? Przecież ty się wykładałeś na samym początku jak amator najgorszy.
O, ja do psychiatryka idę po tym odcinku.
<laughs> Nie wierzę, on już naprawdę wysiada psychicznie.
Ja tu siedzę i kisnę cały czas, naprawdę. Ej, kebab w ogóle poza nagrywkami, jak nie zacząłem nagrywać, on się prawie do mnie w ogóle nie odzywa.
Tilted main lecimy.
Ten główny domek.
Tak.
Ten najwyższy. A widzisz, bo ty poprzednio mówiłeś main, a ja myślę, że to są te domki, które zostały z poprzedniej miejscówki.
Zaraz wylew dostanę, bo ja nie wiem, czy ty trolujesz, czy ty po prostu taki jesteś.
No nie, no nie troluję, no do kurde, jakbym trollował, jak robimy fragi rekordy.
50.
Leczę się. Nie mam ammo do niczego, kebab.
Ty gość mnie zabija, gość mnie zabija, pomóż, pomóż!
Nie, nie wierzę, pomagam.
Wyjdź, no nie lecz się, kuźwa, no!
Nie, no nie wierzę, no ty jesteś amator. Robię go, widzu, mamy to, let's go! Kebab amator w komentarzach, kebab amator. Ja nie wiem, czy twoją kartę podnosić, czy solo nie będę grał tego challenge'u, wiesz?
Podnieś!
Chyba łatwiej mi idzie, wiesz, jak ja gram solo. Ty się rozgrzewałeś w ogóle przed tym challenge'em?
Tak, 2 godziny grałem.
<laughs> Nie widać.
Zdążysz, idź mnie zrebootować, zostań.
<laughs> Ten chuj, no.
<laughs> Smarty, możemy już zakończyć. Już nie chcę.
Ej, nie wiem, co tu się stało.
<laughs>
Kebab, my jesteśmy żałośni w tym challenge'u.
Co ty jesteś żałosny?
Jak ja jestem żałosny? Wiesz, ile ja miałem fragów? 5 fragów zrobiłem w tym.
A kto nie podniósł mnie, bo niby, bo ma schizofrenię i widzi typa, który nie istnieje.
Nie denerwuj się, Pepcie, jeszcze nadrobimy. Nie nadrobimy. <laughs> Jezus, Kebcia psychika już jest w piwnicy.
Ja wiem.
On już zszedł do piwnicy. Przed chwilą była na podłodze, ale już teraz jest głęboko 2 metry pod ziemią. Gdzie lecimy?
Tilted.
Dobra. A nie wyłożysz się tym razem za zero?
A przestaniesz trollować?
Ej, kebab. Jedyną trolującą osobą tej drużynie jesteś ty dzisiaj, bo się wykładasz za zero cały czas.
No bo nagrywam odcinek.
Ja się zastanawiam, czy ty faktycznie mnie nie trolujesz w tym momencie.
Mnie zaraz doprowadzisz do jakiegoś... <laughs> Nie, to się nie dzieje.
Ty jesteś nienormalny! Nie, a pistol ma. Ginę. Ginę. Kebcio, podnieś. Ej, czemu nie wylądowałeś ze mną? Nie, to jest on troluje, widzu. Nie, on troluje. To jest troll. Ja cię troluję niby.
Muszę...
Jak ja cię troluję?
Ja już mam tak gorąco, tak mi się... Jest... No...
Sformułuj zdanie, dopiero potem powiedz, proszę cię. <laughs> Powiedz mi, jak ja ciebie niby troluję?
No, słuchaj, ty nagrywasz odcinek, kurwa, kebcio przez cały odcinek. Wiesz, aż mnie lewo prawie
Ja naprawdę nie strollowałem cię ani razu w tej gierce.
Nie. Jeżeli ty nie nagrywasz odcinka z trollowania, to ja mam schizofrenię po prostu.
Masz schizofrenię. Ty masz naprawdę schizofrenię. <laughs> On nie wytrzymuje.
Ty, bo cię słychać w grze, Smarty.
Co?
Gdzie ty uciekasz do ekipy? No bo cię słychać.
Ja przed nagrywkami wyłączyłem głosówkę. Dlaczego? Kebab, przestań się dusić, bo ja ze śmiechu się popłaczę za chwilę. Ty, ja nie wiem, czy on mnie trollował i faktycznie mnie słyszał, czy nie, ale to jest realne. A miałem wyłączony czat głosowy wcześniej. Znaczy, w sensie wcześniej wyłączałem specjalnie, wbiłem do Fortnite'a, żeby go wyłączyć i się nie zapisało.
To jest!
Ty masz coś z głową.
Przecież nie mogę ze śmiechu, jak zacząłeś wtedy mówić do tych widzów swojego odcinka.
<laughs> Dobra, od kiedy się zorientowałeś? Kiedy włączyłeś tą głosówkę?
Powiem ci tak.
Kiedy włączyłeś tą głosówkę?
Powiem ci tak, w ogóle jej nie włączyłem, tylko tak opowiedziałem, bo ty zawsze masz czat odpalony i ja zawsze cię wyciszam.
Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Panie przechytrzył mnie, ale specjalnie teraz wyłączyłem głosówkę i zacząłem nawalać do widzów znowu, bo mówię, na pewno mnie troluje.
200 IQ! 200 IQ! Tak mnie zacząłeś irytować po prostu, nie? Nie wiedziałem, czy ty zaczynasz udawać, czy ty po prostu taki jesteś.
Jaki piękny odcinek.